E, siemano zlotowicze, znajdujemy się dzisiaj w Chorzowie na rynku. Tu się odbywa Chorzowski Klasyk, e, część trzecia edycja. E, samochodów przyjechało dość, tak średnio moim zdaniem, tak trzydzieści, może czterdzieści samochodów się tutaj znajdzie. Samochody na razie dojeżdżają. Za mną przejeżdża czerwony piękny garbusik. E, ja was zapraszam na relację z tego tutaj wydarzenia. E, dziękuję za oglądalność, za dopełnienie mojego celu pięćdziesięciu subskrypcji. Na tym mi zależało, to mi pomoże mi teraz e, puszczać relacje live z większych wydarzeń, na którym bardzo mi zależało. Także serdecznie dziękuję za każdą subskrypcję. Pozdrawiam, no i zapraszam na e, relacje tutaj z tego wydarzenia. Pierwszy samochód Trabancik w kombiku. Tutaj Państwo mają jakiś rower. Przejrzymy się bliżej. Piękny składaczek. Ja mam inne Wigry trzy akurat, ale moje jeszcze jest do dopracowania. Niebawem pokażę go na y, jakimś zlocie. Nie wiem, podejrzewam, że może za dwa tygodnie. Bądź za tydzień zabiorę go na zlot, ale to jest niespodzianka, gdzie go zabiorę. Przechodzimy do motorów.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku.
Trochę to jest tłoczno, ludzi jest, ale zobaczymy, co uda się nam zrobić tutaj.
Prosił parę słów o przedstawienie, co ten samochód, skąd ten samochód, czy jest od początku panem.
Piękny Simpson. No, nie mam pojęcia.
Dzień dobry wszystkim. To DeSoto kupiłem w zeszłym roku w Austrii. Nie w Stanach Zjednoczonych, a w Austrii.
Zaczniemy tutaj od dwuśladów, jednośladów, przepraszam.
Stało tam chyba około czternastu lat w stodole.
Zobaczcie to.
Właściciel nie mógł sobie dać rady z hamulcami i sprzedał je po prostu dużo, dużo poniżej wartości.
W pięknym stanie. A takiej kolażówki to już dawno nie widziałem.
Także jeżeli chodzi o remont, to trzeba było zrobić tutaj hamulce, trochę blacharki, ale niewiele. No i y, polakierować, bo stało w stodole, było pokryte półcentymetrową warstwą ptasich odchodów, a wiadomo, jak one działają na lakiery samochodowe.
Vespa. Piękna W S K.
Auto jest oryginalne do bólu. Jedyną nieoryginalną rzeczą jest akumulator. E, także e, ma bardzo mały przebieg, tylko pięćdziesiąt siedem tysięcy mil, to jest mniej więcej osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów.
Pano.
Także w silniku wystarczyło tylko zmienić filtry, świece, olej i likier.
Przejdziemy teraz do pojazdu. Syrena chyba sto cztery, jak pamiętam dobrze. Ale obejrzymy ją, postaram się z przodu.
Auto ma pięć pięćdziesiąt pięć długości, prawie dwa metry szerokości, waży prawie dwie tony, silnik dwieście siedemdziesiąt koni.
Przepraszam cię bardzo.
No, pali tyle, że wystarczy od jednej stacji do drugiej dojechać.
Dziękuję serdecznie.
To jest coś ciekawego, do tego później jeszcze wrócimy.
Ja poproszę, żeby muzyka zagrała, a do następnych uczestników, pasjonatów będę się przemieszczał. Z góry mówię, proszę, żeby się na mnie nie obrażać, bo na pewno do wszystkich nie trafię, bo mamy ograniczony czas, ale y, chciałbym jak największą liczbę pojazdów przedstawić.
Mercedes. Wartburg na ciekawych modyfikacjach. Citroen. Fiat pięćset. Trochę muzyka przeszkadza, zaraz będę wam coś pokażę, coś zajebistego. Ale przejdźmy najpierw tak, Citroen dwa C V. Teraz zobaczcie, DeSoto. Garbusik. I tutaj mamy chyba Rolls Royce'a. Ale to jest słodsze, do niego jeszcze wrócimy. Skoda Octavia. Jak Hamburgu tam zarejestrował. Warszawa. Piękny Mercedes. Do środka może zajrzymy do niego tutaj. Patrzcie, jaka piękna tapicera tutaj jest. Deska rozdzielcza, samo drzewo. Jak będzie chciał ktoś poczytać. Jedziemy. Opel. Takiej audycji już dawno nie widziałem. Jeszcze tą audicję z tyłu zobaczymy tutaj. Tego nie muszę przedstawiać. Skoda sto L K, a to jest Tarpan. <laughs> Zobaczymy Mercedesa z nowszych już generacji. Syrena Bosto, pięknie zrobiona. Zachowana w klasyku. Dobra, zajrzymy do środka.
Przed nami żuk. Golf. Ale zobaczcie tutaj. Owiniemy tego żuka, jeszcze wam pokażę, co tutaj dojechało.
Szanowni Państwo, pamiętajcie o prawidłowym zapisywaniu samochodu.
Kaszlaczek. Piękny garbusik, którego już o którym wspominałem.
Dixie samochody żółte to pierwsza kategoria. Następna kategoria, jeżeli dobrze pamiętam, to jest pomarańczowa. I trzecia kategoria tych samochodów to jest kategoria zielona. Karteczki zielone są przy samochodach w różnych miejscach. I proszę tego pilnować. Motocykle mają kolor niebieski i czerwony. Ja przejdę do y, następnego pięknego modelu. Mercedes. I tutaj y, przywitam się z moim kolegą Januszem, który trochę Państwu opowie o tym samochodzie.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Mercedes W sto dwadzieścia jeden, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, wyprodukowany w Niemczech na rynek szwedzki.
No nie szkodzi, nie szkodzi. Triumf.
Ciekawostką tego pojazdu jest to, że posiada roletę na chłodnicy naciąganą bezpośrednio ze środka przez kierowcę. Kolejną ciekawostką jest wnętrze, które jest oryginalne tego pojazdu z fabryki tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
Kolejny kredens.
Jest to pierwszy samochód produkowany seryjnie z kontrolowaną strefą zgniotu. To był pierwszy pojazd wyprodukowany. Przypominam, pięćdziesiąty szósty rok. I jeszcze jedna ciekawostka, posiada podwójne ogrzewanie, czyli każda strona jest ogrzewana osobno i ma swoją chłodnicę.
Chodnik, ale zobaczcie to, tego prosiaczka.
Został odrestaurowany dwanaście lat, trzynaście lat temu. W zasadzie chodziło tylko o lakierowanie.
Dziękujemy. Kolejna, kolejna porcja muzyki, a ja za chwilę będę przy najstarszym modelu, czyli Dixie dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, nie dwa tysiące.
Chcę wam pokazać, co to tutaj. Coś, coś pięknego naprawdę. Zobaczcie tutaj to.
dwa tysiące samochody tak nie wyglądają.
Te klamki, piękne. Zobaczcie w środku wnętrze, jakie piękne tutaj. Aż się chce siedzieć w tym. Szkodzi? Próbujemy się dostać do Jaguara. Do Rolls Royce'a, przepraszam. Zobaczcie to tutaj. Świece.
Maluszki. Próbuję jeszcze wrócić do tego DeSoto. Trzeba pokazać coś pięknego, piękne ujęcie. Tabliczka. Teraz przejdziemy do tego wynalazku Dixie. Sam nie wiem, co to jest tak naprawdę. A ja się pomyliłem, czternaście dwójka, czyli drzwi otwierane były w drugą stronę. sto cztery, jak pamiętam, chyba też tak miała. Nie szkodzi, nie szkodzi. Zobaczcie tutaj. Przepraszam.
Jeszcze raz wrócę do tego De Soto. Oj, No. Jestem tutaj jakieś może, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Jak to takie spotkanie, nawet w miarę, przynajmniej sobota jakoś pani zleci. Jutro się wybieram na kolejny zlot, nie, na razie nie będę mówił gdzie. To się dowiecie, yy, widzowie, na... No, w dniu jutrzejszym na pewno, nie mogę na razie, nie chcę zdradzać, gdzie się będę wybierał, niech to zostanie tajem, tajemnicą. Eee, zostanę tu jeszcze może z godzinę, jeżeli by coś dojechało, to się coś jeszcze dogram. Eee, porobię trochę zdjęć jeszcze i jadę w końcu do domu się wyspać.
Wydaje mi się, że wam właśnie wszystko pokazałem, co do tej pory moje oczy ujrzały. Czas stąd wychodzić.
Szanowni Państwo, przed nami kolejny piękny pojazd oznaczony numerem trzydzieści trzy w kategorii pierwszej. Piękny Dixie. O Dixie coś powie właściciel tego pięknego samochodu.
O!
Witam, dzień dobry. Dixie rocznik dwudziesty ósmy. Końcowa produkcja praktycznie marki Dixie, bo za chwilę nazywało się to już B M W Dixie. Samochód z bardzo długą historią w Automobilklubie Śląskim. Nie wiem, czy Andrzeju, ty pamiętasz o tym samochodzie. <clears throat> Wiele osób właśnie przychodzi i mówi, no nie wierzę, że jeszcze go widzi. Myślałem, że dawno już to auto nie istnieje, a, a jednak.
A coś więcej? Jakieś problemy, jakieś anegdoty? Ile, ile kosztowało odrestaurowanie tego pojazdu w takim stanie?
No tutaj pewnie wszystkich może zdziwię, ale ja kupiłem ten samochód właśnie w tym stanie.
To by było z mojej strony chyba na tyle.